Otworzyć. Jest, open.
Po prostu denerwuje mnie fakt tego, że muszę wybierać zapalnik.
Ile kurwa? sześćdziesiąt jeden. Ja pierdolę.
Tylko to mnie denerwuje w sumie najbardziej. Ten samochód wysadzę, bo jest nikomu niepotrzebny.
Kitbag. Co jest w nim? cztery, osiemdziesiąt cztery itemy.
Siema, e, chcę zwłoki. Jakie zwłoki? No takie wybuchowe zwłoki.
Co jest w tym kurwa w tej skrzynce? Grana...
Dużo fajnych rzeczy.
Gra... Genadarimery, kurwa. To jest plecak kurwa z osiemdziesięcioma siedmioma kurwa rzeczami. Co ty?
Jako?
To, a to chyba twój Spektor. Plecak.
Tak, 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 bo to jest mój plecak, bo ja tu mam inny taki do zabijania.
A.
Jako? Chodź tu do mnie. O, Helka leci.
Co?
Chodź tu do mnie, no.
Idę.
Mi dwadzieścia cztery.
Ty, a, a flaga przyjęta.
Mi dwadzieścia cztery tu ląduje. Co ono kurwa robi? Ja tam zaraz, ja tam robię atak samobójczy, kurwa, z, z czterema kilogramami C cztery.
Nie Czekaj, mam pomysła.
Już nie masz pomysłu, bo wybuch.
Kurwa, ja chciałem... Byłem blisko, dobra. Czemu ja nie... A, bo tutaj... Bo ten debil, kurwa, tutaj siedzi. Czekaj, jeszcze nie wypierdalaj.
Ja nie wypierdalam. Nie, ja, ja chcę ci, tobie coś pokazać. E, tego auta nie bierz, zostaw je.
Czekaj, tego... Nie mogę go nawet wypierdalać.
Zostaw, zostaw to auto, bo ono jest zaminowane.
Chuj mu w dupę.
Tam nie ma nic, kurwa, w tym aucie.
Chuj mu w dupę. Gdzie ty, kurwa, spierdoliłeś?
Idź tam w stronę, tam gdzie masz tego samochoda za T G M-ami, widzisz go, nie?
Samochoda z takimi, kurwa?
No, ten taki, kurwa, zjebany. No widzisz, kurwa,
Chodzi...
czy jesteś ślepiutki.
Ten z takimi, kurwa, działkami na górze?
No tak, no.
No to jestem przy nim.
No idź tam na górę cały czas.
A.
Od niego. Zaufaj mi.
On też jest zaminowany, ten wózek.
Nie wiem. Czy ty mi podjebałeś plecy?
Nie.
Dobra, leżę na ziemi.
Wyjebałem go na ziemię.
Dobra.
Dobra, stoję, kurwa, na drodze.
Zależy gdzie.
Filmować?
Ale co?
Pierdolnięcie.
Ale czego?
A właśnie, czego? O, o niczym nie wiemy przecież, prawda?
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Zrobimy wywiad, kurwa, przed, przed wysadzeniem tego gówna.
Czekaj, pełny magazynek?
Powiedz, powiedz kiedy będzie klip.
Się, to się kameruje.
Kiedy zaczniesz nagrywać.
Spektor, Spektor, to się, to się kameruje.
E, witam.
Zasłużyliście, zasłużyliście warunki?
E, witam. Tutaj jest outpost. Bardzo interesujący outpost w pobliżu e, pewnej lokacji z DayZ. Otóż e, jest to lokacja, w której została, został e, zdobyty pierwszy helikopter przeze mnie w jakimkolwiek e, tutaj serwie DayZ, tutaj Aftermatch. E, Ogólnie nienawidzę wietnamskich kurew, które tutaj żyły i e, powtórzę scenę z Elona Muska. Pierdolę rakiety, zrobię kurwa takie ramiona, nie? I wysadzę ludzi.
To był, to był Iron Man.
Spierdalaj. <laughs> Pomyliło mi się. Dobra, e, ten, no to e, Sylwester Marzeń z Polsatem, czy coś takiego.
Pozwól, że jeszcze, że jeszcze dołożę troszkę.
Okej.
Ogólnie to ja ogłuchłem.
<laughs> Okay. Właśnie ja też. Weź to kurwa wysadź. I tak do końca, do końca.
To, tylko jak już chcecie wysadzać, to się pospieszcie, bo tylko... O, o kurwa.
O!
Okej, tego się nie spodziewałem.
O kurwa, zobacz do góry!
Ej, bo wrak!
Zobacz do góry, kurwa!
Wrak w niebie, kurwa!
Zobacz, <laughs> zobacz! Ej, zobacz dziurę, kurwa! Zobacz, jak to wszystko jest powyginane, kurwa.
Ja pierdolę. <laughs> Także tak, no.
To jest, to jest kawałek mojego firepowera, który mam z moda na Zeusie.
<laughs> Także proszę państwa, to się dzieje, jak zadzieracie z Cygan jedenaście.
No, no więcej, czekajcie, dobra, poczekajcie, zrobimy kolejny pokaz fajerwerków.
M T F z Cygan jedenaście.
Ja idę na faktory, kurwa.
Ej, tam kurwa ten cygan biegnie. Na dwieście dziewięćdziesiąt jeden.
<laughs> Zaraz go, kurwa, nie będzie. Dobra, jako chodź, bo został nam ostatni outpost do zajęcia.
Czekaj.
Nie podchodźcie za blisko, będzie, będą, będą fajerwerki.
Dobra, wysypał się. Dobra, czekaj, ja to zapisuję.